Cześć wszystkim, witam Was serdecznie. Dzisiaj powiem Wam o zużyciu prądu przez moją pompę ciepła. E, powiem Wam o zużyciu ciepłej wody użytkowej oraz ogrzewania domu za miesiące grudzień i styczeń. Gdzieś tam, jak Wam podawałem od, po, od początku stycznia do połowy stycznia, to gdzieś e, dostałem informację, że robię to specjalnie, bo była pogoda dosyć ciepła, więc oszukuję ludzi. Więc zbierzemy to sobie z dwóch miesięcy. Mieliśmy, wiadomo, okresy ciepłe, okresy chłodne, bo grudzień u nas był okresem, można powiedzieć, zimnym, bo połowa grudnia była praktycznie po minus pięć, dziesięć, więc cały czas ten mróz się utrzymywał. A dla tych, co nas nie oglądają, to dla przypomnienia grzejemy wszystko ogrzewaniem podłogowym. E, mamy wysokie sufity, mamy antresole, duże przeszklenia. Jednostka, która grzeje nam e, dom, jest to Mitsubishi Zubadan o mocy dziesięć kilowatów. Mam te zużycie całe podsumowane, jedynie co to nie mam fakturki, ale e, dzwoniłem na infolinię Energii. Poinformowali mnie, że z jakąś tarczą, z jakimiś e, zmianami V A T u mają duże opóźnienia, serwery im nie działają, ciężko też się zalogować na platformę Energa dwadzieścia cztery i do piętnastego lutego mamy otrzymać e, fakturę. Ale całe zużycie mam podsumowane z jednostki wewnętrznej, e, więc już Wam za chwilkę to przedstawię. Dla przypomnienia mamy ustawioną wodę ciepłą na czterdzieści dwa stopnie. Jeżeli spada poniżej ośmiu stopni, automatycznie włącza się podgrzanie. Jeżeli chodzi o pomieszczenia wewnątrz domu, dwadzieścia dwa dwadzieścia trzy stopnie. E, tak, jestem w bluzie, za chwilę wychodzę z domu. E, nie jest tu zimno, więc spokojnie, bo też takie widziałem komentarze, że twierdzą ludzie, że mamy po dziewiętnaście osiemnaście stopni w domu, dlatego chodzę w ciepłej bluzie. Nie, nic bardziej mylnego, za chwilę po prostu wychodzę i nagrywam Wam ten film. I dla tych, co nie wiedzą, to przypominam, również nie mamy paneli na dachu ani na gruncie. Będzie też o tym oczywiście osobny film. Troszkę żałuję albo i nie żałuję, ale o tym w następnym filmie, co z tymi panelami. Już Wam wracam do tematu, już Wam przedstawiam, jak to wygląda, jeżeli chodzi o te zużycie. Chodzi o zużycie ciepłej wody użytkowej. Zużyliśmy tej kilowatogodzin, już Wam mówię, dwieście dwadzieścia dziewięć dokładnie przecinek cztery.
Za dwa miesiące. I do tego tysiąc czterysta siedemdziesiąt trzy przecinek siedem kilowatogodzin na ogrzewanie. Sobie tutaj spoglądam, bo właśnie sobie to dokładnie spisałem, żeby Wam powiedzieć. E, łącznie jest to tysiąc siedemset trzy przecinek jeden. Nie mam niestety tej faktury, więc nie jestem w stanie Wam powiedzieć, jaka to będzie kwota. Ostatnio za kilowatogodzinę płaciliśmy zero przecinek siedemdziesiąt pięć grosza, groszy, przepraszam, więc yy, każdy może sobie policzyć z własnej faktury, czy to dużo, czy niedużo, jeżeli chodzi o te zużycie. Jeżeli przyjmując nawet złotówkę za kilowatogodzinę, no to e, ogrzanie domu razem z ciepłą wodą wyszło za dwa miesiące tysiąc siedemset trzy złote. E, przypominam, że tona, nie wiem, peletu kosztuje dwa i pół tysiąca. Sami macie podgląd jakby na sytuację, na to, jak to wygląda, jeżeli chodzi o y, nasz dom, czyli jak mamy go ocieplonego, jak to wygląda y, w środku, no to macie o tym osobny film. Więc wydaje mi się, że te zużycie jest jak najbardziej poprawne. Każdy chciałby, aby było jeszcze pewnie niższe. Na pewno ja bym to bardzo tego sobie życzył, ale no niestety nie ma nic za darmo. Przyjmując nawet fakt, żebyśmy przez dwa miesiące zużyli tonę peletu, dwa i pół tysiąca plus magazynowanie, czyszczenie pieca, dosypywanie, to wydaje mi się, że i tak ta pompa nasza wygrywa z peletem. Porównuję do peletu, ponieważ jest to najpopularniejsze źródło e, ciepła. Jeżeli chodzi o gaz, no to niestety nie mamy przyłącza. Gaz też podobno nie wychodzi tak źle. Z miłą chęcią chyba nagrałbym też takie porównanie, e, koszt kotłowni pelet plus pompa ciepła. E, jaka jest różnica? Wydaje mi się, że tej różnicy chyba nie jest aż tak dużo. A ja z Wami będę się już żegnał. Zapraszam do kolejnych odcinków. Trzymajcie się, cześć.